Witajcie, nazywam się ojciec Paweł Drobot. Tematem tych rekolekcji jest połączeni. Połączeni to znaczy połączeni z Bogiem. W jaki sposób mogę nawiązać to połączenie? Światłem na tych rekolekcjach, przewodnikiem na tych rekolekcjach, rekolekcjach jest dla nas syn. Syn, który miał połączenie ze swoim ojcem w domu, bo wszystko otrzymał, co potrzebował. Nagle postanowił wejść na swoją drogę, pogubił się, zerwał to połączenie, ale na szczęście na nowo odnalazł. Być może już domyślasz się, domyślacie się, że chodzi o miłosiernego ojca, którego dom jest fajnym miejscem, aby mieszkać, i marnotrawnego syna, który wrócił. Chcę was zaprosić teraz, abyście posłuchali kilku świadectw młodych ludzi. Co to znaczy bycie połączonym z Bogiem? I co jest dla ciebie tym połączeniem z Bogiem?
Cześć, jestem Krzysztof z Warszawy, studiuję prawo. Dla mnie być połączonym z Bogiem oznacza pozostawać w nim, z Nim w relacji poprzez modlitwę, przez sakramenty, przez poszukiwanie Jego woli. Owocem trwania w tej relacji jest doświadczenie Bożej miłości, wielkiego pokoju pośród wszelkich trudów i ogromnej radości, której ten świat dać nie może, tylko Bóg.
Cześć, mam na imię Karol, jestem z Krakowa. Dzisiejszy świat, dzisiejszy świat mówi dookoła mi, mówi dookoła nam i przede wszystkim próbuje nas rozłączyć od siebie, od Boga. A czym dla mnie jest połączenie? Właśnie przeciwieństwem tego, o czym, o czym powiedziałem. Szukam dzisiaj Boga i spotykam się z Nim przede wszystkim w drugim człowieku. Dlatego bardzo ważna dzisiaj w życiu dla mnie jest moja rodzina, ale też druga rodzina, wspólnota. I to połączenie właśnie rozumiem tak, on jest w drugim człowieku, ja przez drugiego człowieka idę do nieba, ale też ładuję się i czerpę od niego wtedy, kiedy się osobiście z nim spotykam, w jego słowie, w sakramentach i wtedy, kiedy mogę go adorować. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia dwudziestego dziewiątego marca.
Cześć, mam na imię Alicja, na co dzień mieszkam w Tarnowie i studiuję biologię. Dla mnie być połączonym z Bogiem to dać Mu się kochać, nie odrzucać tej miłości i zaufać Mu, dać Mu się prowadzić tak, jak On tego chce i pozwolić Mu działać w swoim życiu tak, jak On tego chce, bo On zna mnie najlepiej.
Ojciec Paweł Drobot, redemptorysta, zakonnik. Bycie połączonym z Bogiem oznacza dla mnie taką osobistą, żywą relację, bezpośredni kontakt z Nim. Takim miejscem szczególnym, gdzie mogę nawiązać ten kontakt, to jest Słowo Boże. Po prostu mogę go słuchać.
Modlitwa i jeszcze jedno miejsce, drugi człowiek. Spotykając się z różnymi ludźmi, słuchając ich, ich historii życia i również ich historii połączenia z Bogiem, jestem w stanie nawiązać kontakt z Bogiem. To oznacza dla mnie bycie połączonym z Bogiem.
Cześć, mam na imię Paulina, pochodzę spod Tarnowa. Na co dzień już nie jestem do końca takim młodym człowiekiem jak wy, ale jakby współpracuję z takimi ludźmi, ponieważ jestem nauczycielem. Chciałabym wam powiedzieć też, co to znaczy dla mnie być połączonym z Bogiem. Przede wszystkim to jest słuchać Go i odpowiadać na to, co On proponuje mi, abym czyniła. I myślę, że to, to, to jest chyba taka krótka odpowiedź na to pytanie, co to znaczy dla mnie być połączonym z Bogiem. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.
Cześć, jestem Krzysiek z Krakowa, jestem doktorantem, informatykiem. Połączony, połączony z Bogiem. Dla mnie to jest z jednej strony pozwolić Bogu być w moim życiu, pomagać mi w moim życiu, wpływać na moje życie, a z drugiej strony też wychodzić ku Panu Bogu moim działaniem i poznawać Go i pozwolić Mu, pozwolić sobie dać się Nim zachwycić, może tak. Do zobaczenia.
Cześć wszystkim, jestem Zosia, jestem z Warszawy i studiuję dietetykę. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić tym, co to dla mnie osobiście znaczy być połączonym z Bogiem. Pierwsze, o czym myślę, jak słyszę te słowa, to jest to, że nie jestem sama. Że mam kogoś, kto się o mnie troszczy, kto jest gdzieś blisko mnie, ponieważ bycie połączonym to znaczy, że mam kontakt z tą osobą. To znaczy, że mam z nim jakąś więź, jakąś intymną relację. Bycie połączonym z Bogiem jest dla mnie chyba najważniejszą rzeczą w życiu. Bez tego bym nie mogła żyć. To jest taka relacja, która daje mi poczucie bezpieczeństwa. Daje mi też dostęp do, do źródła, do, do źródła miłości, do źródła radości. Daje mi siłę do życia po prostu. To dla mnie znaczy być połączonym z Bogiem.
A dla Ciebie, co znaczy być połączony z Bogiem? Zachęcam, podziel się w Twojej grupie, podziel się z Twoimi znajomymi. Niech to będzie odpowiedź na to pytanie, refleksja dotycząca tego pytania. Niech będzie dobrym przygotowaniem na nasze spotkanie rekolekcyjne. Do zobaczenia dwudziestego dziewiątego marca.